Siemanko, witajcie. Dzisiaj długo wyczekiwane powtórzenie ze starożytnej Grecji. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, że film Wam się przyda. Ponieważ informacji jest całkiem sporo, to przejdźmy od razu do rzeczy. No więc tak. Na początek, żeby zrozumieć dobrze historię Grecji, to każdy z Was powinien wiedzieć, gdzie ta Grecja się znajduje. No ale myślę, że wszyscy to wiecie. No chyba że jakimś cudem osoba siedząca po drugiej stronie monitora nie wiesz, gdzie leży Grecja. Spoko. Ja nie oceniam. Weź tam, otwórz sobie drugą kartę. Zobacz Google Maps, wpisz sobie Grecja, zobacz, gdzie jest Grecja. Ja poczekam. Już? Dobra, no to lecimy dalej. Otóż skoro już dowiedzieliśmy się, gdzie <laughs> leży Grecja, to ja wam powiem trochę na temat klimatu tego miejsca. Generalnie za ciekawy to on nie jest i kiedyś również za ciekawy nie był. Ogólnie mamy tam góry, mało żyznych pól, w cholerę zatoczek, ale co to ma do rzeczy? Do rzeczy ma to mniej więcej tyle, że nie było tam za bardzo gdzie uprawiać zboża i Grecy najzwyczajniej w świecie po ludzku byli głodni. W związku z czym stwierdzili, że jeśli tu gdzie są nie ma jedzenia, to może nie byłoby takim głupim pomysłem wędrować w poszukiwaniu żywności. Tylko Grecy byli leniwi, więc wędrować im się nie chciało. Wpadli na dużo lepszy pomysł. W VIII wieku przed naszą erą zaczęli budować okręty i na tych okrętach płynąć po całym Morzu Śródziemnym i zakładali różne takie osady handlowe, gdzie wymieniali towary z lokalną ludnością, tak zwane kolonie. I od nazwy tych kolonii okres VII wieku przed naszą erą jest właśnie nazywany Wielką Kolonizacją. Warto też powiedzieć, że w tym właśnie okresie powstała tak zwana Wielka Grecja. Co to była Wielka Grecja? Tak najprościej, nie komplikując rzeczy, bo nie ma sensu, Wielka Grecja to były kolonie Grecji w południowych Włoszech. Zostawmy jednak Wielką Grecję i wróćmy do tej zwykłej. W zwykłej Grecji, w zasadzie ciężko mówić ogólnie o Grecji, to były tereny współczesnej Grecji, ale Grecy nigdy nie stworzyli w starożytności scentralizowanego państwa. To była zbieranina takich miast, państw, które oni nazywali polis. Siebie z kolei nie nazywali Grekami, tylko Hellanami, a Grecja to nie była Grecja, tylko Hellada. No i skoro te rzeczy już sobie wyjaśniliśmy, to powiedzmy sobie o dwóch najpotężniejszych greckich polis, które ogólnie rzecz biorąc Na maksa się od siebie różniły. Na pierwszy ogień weźmy sobie Spartę. Co ciekawego mogę wam powiedzieć o Spartanach? No generalnie byli niezłymi kozakami, bo jak inaczej określić kraj, w którym siedmioletni chłopcy byli zabierani ze swoich domów i wpychani do koszar, a w tych koszarach do 21 roku życia szkolili się na żołnierzy, bo każdy żołnierz był tam obywatelem. Spartanie byli żołnierzami, zajmowali się tylko rzemiosłem wojskowym, a pozostałe rzeczy, takie najprostsze, jak chociażby utrzymywanie całego polis. W Sparcie rządzili królowie, dobrze powiedziałem królowie, ponieważ gości było generalnie dwóch. Rządzili na zmianę i nie mieli zbyt wielkiej władzy politycznej. To znaczy mieli połowicznie, bo w kwestiach politycznych musieli się jeszcze słuchać Geruzji, czyli takiej rady starszych, która im doradzała i była złożona z najbardziej doświadczonych obywateli. Królowie mieli natomiast 100% władzy wojskowej, decydowali o wszystkim, co tyczy się wojska i władza wojskowa polegała również na tym w starożytnej Sparcie, że król, jeśli miał takie widzimisię, to mógł wypowiedzieć wojnę dowolnemu krajowi. Spartanie byli też bardzo religijni, przywiązywali dużą wagę do religii. Na razie omówiliśmy sobie mniej więcej, jak wyglądała sytuacja w Sparcie i możemy przeskoczyć do kolejnego polis, trochę bardziej na północ. Tym polis były Ateny, leżące w Attyce i na samym początku Atenami rządzili arystokraci, którzy nijak nie mogli się ze sobą dogadać, bo najzwyczajniej w świecie było ich zbyt wielu. Postanowili więc wybierać spośród siebie urzędników, którzy zajmowaliby się najważniejszymi sprawami, ale ci też zwykle dbali tylko o swoje interesy, a Ateny bardzo szybko stały się krajem bezprawia. Postanowiono więc wymyślić prawo i żeby ono miało moc wiążącą, postanowili je spisać. Wtedy spisane prawo było niezłym rarytasem, w związku z czym Ateńczycy udali się do takiego ciekawego gościa, miał na imię Drakon, i powiedzieli: panie Drakonie, niech pan nam napisze jakieś tam przyzwoite prawa, jakie pan uważa, i my będziemy go przestrzegać. No i Drakon usiadł, zaczął te swoje prawa pisać. Wyrobił się całkiem szybko, bo w 621 roku przed naszą erą drakońskie prawa były gotowe. Tylko gościu był tak okrutny i sadystyczny, że chociaż nie zachowały się w całości zapisy tego prawa, to były one bardzo brutalne, za prawie każde przewinienie <laughs> karało się chłostą albo ewentualnie śmiercią. To zależało jeszcze od winy. No ale nie dziwi się Ateńczykom, że takie prawo nie było im za bardzo w smak. W związku z czym w W 531 roku przed naszą erą inny gościu o imieniu Solon postanowił przeprowadzić korektę tego prawa. Mianowicie sprawił, że prawo nie było już tak okrutne. Poza tym podzielił on Ateńczyków na cztery grupy, można powiedzieć cztery kasty i o przynależności do grupy uprzywilejowanej tu na górze albo do plebsu tu na dole zależał majątek. To też nie było do końca dobre rozwiązanie zdaniem Ateńczyków i to, co dopiero zadowoliło większość, to było to, co zrobił później jeszcze inny gościu, który miał na imię Klejstenes i Klejstenes doprowadził do nowego podziału administracyjnego Aten. Albo mówiąc po ludzku, wziął Ateny, wziął mapę, nawalił mnóstwo kresek, ogólnie podzielił Ateny na 10 mniejszych, można powiedzieć, dzielnic. Z każdej dzielnicy obywatele wybierali spośród siebie 50 ludzi. Tych 50 ludzi z 10 dzielnic wchodziło w skład Rady 500 i ta Rada 500 decydowała o najważniejszych kwestiach dotyczących Aten. Tak narodziła się ateńska demokracja. Demokracja polegała też na tym, że organizowano zgromadzenia ludowe. Polegało to na tym, że każdy pełnoletni obywatel, czyli każdy mieszkający w Atenach facet, który miał oboje rodziców Ateńczyków i miał skończone 20 lat, przychodził na takie zebranie i mógł głosować za dowolną sprawą, bo tam omawiano naprawdę różne kwestie. Przy czym wbrew stereotypowi Grecy nie byli kulturalni na zasadzie kto jest za przegłosowaniem czegoś tam, podnoszą ręce. W rzeczywistości polegało to głównie na przekrzykiwaniu się, chamstwie, podkładaniu sobie świń, różnych takich ciekawych rzeczy. Coś jak dzisiaj w polskim Sejmie. W każdym razie demokracja zaczęła się rozwijać i jednym z ciekawszych rzeczy w tej demokracji był tak zwany sąd skorupkowy. Sąd skorupkowy wspólną z sądem miał chyba tylko nazwę, bo polegało to na tym, że kilkudziesięciu ludzi się zbierało i na takich skorupkach zapisywali imię polityka, którego uważali za zagrożenie dla demokracji. No i gościu, którego imię wygrało, automatycznie został wywalany z polis na 10 lat, nie tracił obywatelstwa, praw politycznych ani majątku, po 10 latach sobie wracał, no ale po 10 latach to już raczej sytuacja polityczna się trochę zmieniła, a jego pozycja zamiast być tu, to była gdzieś tu. Sprawiedliwość? No nie, to był jeden z wielu mechanizmów, których ateńscy politycy używali do likwidacji swoich oponentów.
Ateńczycy i Spartanie bardzo często walczyli między sobą i walczyli też z innymi greckimi polis, ale takim priorytetowym, można powiedzieć, wrogiem Greków, wszystkich Greków, byli Persowie. Persowie byli ludem wywodzącym się z dzisiejszego Iranu, ale w V wieku przed naszą erą ich imperium było największym orientalnym cesarstwem świata, jakie do tej pory istniało, i Grecy musieli się z nim liczyć. Jak zaczął się konflikt Greków z Persami? Bardzo prosto. Grecy mieli kolonię w Jonii, czyli w dzisiejszej Turcji. Persowie podbili tamte ziemię, no i Grekom się to nie podobało, więc wszczęli bunt. Bunt zaczął im iść całkiem nieźle, więc Grecy z Aten i wyspy Eubea postanowili udzielić im przyjacielskiego wsparcia. Udzielili im przyjacielskiego wsparcia, no a buntownicy zdołali nawet w 498 roku przed naszą erą spalić miasto Sardes. Przepraszam, w 495 przed naszą erą. Wybaczcie mi błąd. 3 lata później, w 498 roku przed naszą erą właśnie, ten bunt został jednak zgnieciony przez Persów, a władca perski, Dariusz I Wielki, postanowił poprzysiągł zemstę na Grekach i w 590 roku przed naszą erą wysłał do Grecji wyprawę, ale ona dowodził nią jego najlepszy wódz Datis i ta armia wylądowała nieopodal Aten przy miejscowości Maraton. Ateńczycy wyszli z założenia, że Persów jest więcej, ale może gdyby udało im się wyprowadzić wojska z miasta i stoczyć bitwę w korzystnych dla siebie warunkach, to jest to lepszym rozwiązaniem taktycznym niż pozwolić Persom zamknąć się w mieście średnio przygotowanym do obrony. No i większość Ateńczyków uznało to w głosowaniu za najlepsze wyjście. Tak więc ateńska armia wymaszerowała i pod Maratonem doszło do bitwy, która zakończyła się wielkim ateńskim zwycięstwem, a Persowie musieli się zawijać. Dariusz był wkurzony na maksa i poprzysiągł zemstę, już po raz drugi. Niestety nie udało mu się wysłać kolejnej inwazji, bo w międzyczasie zjechał do bazy, a następcą został jego syn Kserkses, który podzielał jego marzenia i w 480 roku przed naszą erą, 10 lat później, wysłał do Grecji własną armię, tylko tak ociupinkę większą. No według relacji świadków to było jakieś milion żołnierzy. Także troszeczkę, troszeczkę dużo w każdym razie.
Król Sparty, Leonidas, o którym mówiłem wam wcześniej, wyruszył ze swoimi ludźmi i zagrodził Persom drogę w wąwozie termopilskim. Powstrzymywał ich przez kilka dni, ostatecznie został okrążony i Persowie zwyciężyli bitwę pod Termopilami, ale dał Grekom cenny czas. Persowie zwyciężyli na lądzie, ale ponieśli sromotną klęskę na morzu w bitwie pod Salaminą. Z kolei rok później, w 479 roku przed naszą erą, ponieśli kolejną porażkę, tym razem na lądzie, tym razem z rąk Spartan, i była to bitwa pod Platejami. To były takie trzy najsłynniejsze bitwy wojny w 480 roku, co nie znaczy, że wojna Greków z Persami wtedy się skończyła. Nie, nie. Ona trwała jeszcze przez kolejne 30 lat i głównie wybijały się na toczeniu wojny z Persami Ateny, które zaczęły się też bogacić i zaczęły być całkiem prestiżowe dzięki temu, że miały taką genialną flotę, która tak dobrze walczyła z Persami. Inne polis były bardzo zainteresowane współpracą z Ateńczykami, w związku z czym Ateny postanowiły założyć Związek Morski. Ogólnie polegało to na tym, że podpisywano pakt z innymi greckimi polis i na początku zamysł był taki, że każde polis w zależności od zasobów drewna i wielkości będzie musiało dać na cele związku określoną liczbę okrętów i za pomocą takiej floty związkowcy wspólnie będą się bronić. Atak na jedno państwo należące do związku będzie potraktowany jako atak na cały związek. Coś jak dzisiejsze NATO. W każdym razie Ateńczycy, którzy mieli najsilniejszą pozycję w związku, po jakimś czasie stwierdzili: słuchajcie Grecy, my doceniamy waszą szczerą intencję, natomiast nic wam nie ujmując, wasze statki są gorzej niż do dupy. Dlatego pójdźmy na inny układ. Ponieważ wasze statki są do niczego, to my wam zrobimy statki za was. Tylko wiecie, robienie statków kosztuje, to moglibyście tam trochę kasiurki sypnąć, żebyśmy nie zbankrutowali. No i oczywiście, jak przystało na każdą organizację polityczną, były też składki. Początkowo były przechowywane na pewnej greckiej wyspie, ale bardzo szybko przeniesiono je do Aten. Ateńczycy powoli przejmowali władzę w związku i zaczynali doić swoich niedawnych sojuszników, co bardzo im się nie podobało. W obronie uciśnionych stanęli Spartanie. Napięcia pomiędzy Atenami, Spartą i innymi państwami rosły i w 431 roku przed naszą erą doszło do wybuchu tak zwanej wojny peloponeskiej. Głównymi stronami były Ateny i Sparta, ale zarówno Ateny, jak i Spartę wspierały setki mniejszych polis.
No i wojna bardzo długo była nierozstrzygnięta. Spartanie ze swoją genialną, zdyscyplinowaną armią bez problemu zwyciężali siły swoich oponentów na lądzie, ale Ateny i Związek Morski ze swoją flotą królował na morzu. No i doszło do takiej zabawnej sytuacji, kiedy Spartanie nie mogli pokonać Ateńczyków na morzu, a Ateńczycy Spartan na lądzie. No i czekano na przełom sytuacji. Czekano na to, aż któraś z stron popełni pierwszy błąd. No i pierwszy błąd popełnili Ateńczycy w 415 roku przed naszą erą, ponieważ chcąc umocnić swoje wpływy, wysłali armię na Sycylię. Wyprawa sycylijska, w którą wpompowali mnóstwo pieniędzy, żołnierzy i zasobów, zakończyła się sromotną klęską. Spartanie stwierdzili, że szkoda byłoby takiej sytuacji nie wykorzystać, w związku z czym zebrali armię, pokonali Ateńczyków i ich sojuszników w jeszcze kilku bitwach, po czym w roku 404 oblegli Ateny. Oblegli Ateny i Ateńczycy początkowo zamierzali się bronić, ale bardzo szybko wśród Aten rozprzestrzeniła się zaraza. No i Ateńczycy, żeby móc wiać przed zarazą i nie umrzeć wszyscy naraz, no to postanowili się poddać. I tak oto zakończyła się wojna peloponeska. Zakończyła się zwycięstwem Spartan. Spartanie mogli zniszczyć Ateny, ale zdecydowali się na inne rozwiązanie, bo pomyśleli, kurde, no teraz niby możemy sobie zniszczyć te Ateny, ale tam gdzieś są Persowie i jeśli coś im się odwidzi i za chwilę nas zaatakują, to ciężko będzie pokonać Persów bez pomocy Aten, także szkoda byłoby je niszczyć. Co zatem zrobili Spartanie? Zabrali Atenom wszystkie okręty oprócz symbolicznych 10, kazali im zburzyć mury, tak żeby miasto było bezbronne, a rządy w mieście przejęło 30 ludzi podległych Spartanom. To i tak była bardzo korzystna dla nich sytuacja. I teraz Ateny przestały być takim najważniejszym państwem w Grecji. Zaczęła być nim Sparta. Ale Sparta też jakoś mega długo się tym nie cieszyła, ponieważ Spartanie również popełnili błąd, dość karygodny. Otóż nadal mieli swoich oponentów i żeby dalej się rozwijać i skutecznie ich niszczyć, to zaczęli zawierać takie, wiecie, układy, układziki z Persami. A Persowie byli największymi wrogami wszystkich Greków, więc kiedy sytuacja się wydała, no to Grecy dość mocno pogniewali się na Spartan, ale Spartanie kazali im się zamknąć, powiedzieli, że teraz oni mają najsilniejszą pozycję i będą robić, co im się podoba. No i reszta Greków stwierdziła, że nie, oni się nie zamkną, nie będą robić tego, co chcą Spartanie. No i ponieważ dwie strony nie mogły się dogadać, to doszło do wybuchu kolejnej wojny, tym razem nazwano ją wojną koryncką i praktycznie wszystkie państwa greckie zwróciły się przeciwko Sparcie.
Ale Spartanie wtedy otwarcie poprosili Persów o pomoc. Wojna trwała długo i żadna ze stron nie była w stanie ostatecznie zwyciężyć, więc zawarto pokój. Ale wojna tak wyniszczyła Spartę, że postanowili to wykorzystać jej północni sąsiedzi, czyli Tebańczycy. Tebańczycy rozpoczęli wojnę ze Spartanami i w 371 roku przed naszą erą udało im się pokonać wojska spartańskie w bitwie pod Leuktrami. I Sparta de facto została podbita przez Teby i teraz to Teby stały się mocarstwem. Ciekawa jest historia tej bitwy pod Leuktrami. Ciekawe jest to, w jaki sposób Tebańczycy odnieśli zwycięstwo nad przecież takimi superowymi kozakami Spartanami. Otóż zastosowali bardzo ciekawą <clears throat> sztuczkę. Standardowa grecka włócznia, najpopularniejsza broń do walki w tamtym okresie, miała około 2-2,5 metra długości. Z kolei Tebańczycy użyli na polu walki po raz pierwszy w historii włóczni, które miały około 5 metrów. Były dwa razy dłuższe, tak więc Tebańczycy mieli dwa razy większy zasięg i Spartanie byli zaskoczeni, nie wiedzieli, jak się bronić przed czymś takim i zostali najzwyczajniej w świecie wybici. Ta historia potwierdza dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, o wyniku wojen decyduje <clears throat> ludzki podstęp, inteligencja i rozwój nowych technik uzbrojenia. A po drugie, długość dzidy ma jednak ogromne znaczenie. Teby też bardzo długo nie cieszyły się swoją pozycją, ponieważ <clears throat> wyrosła nowa potęga, tym razem na północy Grecji. Była to Macedonia. No i Macedonia pod dowództwem króla Filipa II podbiła praktycznie całą Grecję, ale Filip nie zdążył zbyt długo się nacieszyć. To jest kurde takie smutne w tej historii Grecji, no bo co ktoś wygra, co komuś się coś uda, się długo tym nie dadzą mu pocieszyć. I podobnie było z Filipem, który zjednoczył praktycznie całą Grecję w swoim ręku, ale 2 lata później został zamordowany. Paradoksalnie przez własnego gwardzistę. Ster rządów przejął jego 20-letni syn Aleksander III. Aleksandrze wam zrobiłem kiedyś odcinek, jak byłem chłopczykiem takim gdzieś. Także może go gdzieś tam znajdziecie i sobie obejrzycie. Będzie siara po całości. W każdym razie opowiem wam teraz o Aleksandrze trochę więcej i trochę bardziej, znaczy trochę mniej. Trochę bardziej pod kątem podręcznika. No więc był sobie Aleksander, który rozpoczął wojnę z Persją w 334 roku przed naszą erą. Wkroczył do Azji Mniejszej, pokonał wojska perskie i zmierzał dalej na wschód. W 333 roku na terenach granicy współczesnej Syrii i Turcji rozbił wojska perskie pod dowództwem samego króla Dariusza III w bitwie pod Issos. Później skierował się na południe i w 332 roku przed naszą erą, to jest w miarę łatwo zapamiętać, bo wszystko się dzieje rok po roku. W 332 roku przed naszą erą wkroczył do Egiptu i bez wyjmowania miecza, bez wszczynania jakichkolwiek działań wojennych, Egipcjanie odrzucili władzę perską i koronowali Aleksandra na swojego nowego faraona. Aleksander zdobył bardzo dużą władzę, zajął praktycznie całą wschodnią Persję, ale zachodnia dalej była rządzona przez Dariusza III. Obydwaj władcy chcieli rozwiązania sytuacji. Aleksander chciał ostatecznej klęski Dariusza, z kolei Dariusz, przerażony postępami młodego macedońskiego króla, postanowił z nim negocjować. Zaproponował mu całkiem korzystny układ, mianowicie powiedział, że Aleksander zatrzyma wszystkie ziemie, które zdobył i jeszcze w pakiecie dostanie dużo złota i rękę córki Dariusza. Ale Aleksander stwierdził, że nie, on na to nie idzie. Doszło do feralnej bitwy, oczywiście w następnym roku, żeby było prosto, to wszystko musiało się dziać rok po roku. I w 331 roku przed naszą erą na terenach dzisiejszego Iraku pod Gaugamelą doszło do decydującego starcia, które wojska Aleksandra zwyciężyły. No ale Aleksander postanowił iść jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej i w końcu doszedł aż do Indii. Doszedł do Indii, wkroczył do Indii, stoczył tam kilka zwycięskich bitew, ale w tym momencie jego żołnierze powiedzieli: hola, hola, dosyć, gościu, my jesteśmy tu, Grecja jest kurde gdzieś tam, my chcemy sobie wracać do żon, do dzieci, no to wojna się 10 lat toczy, to nudno trochę, no ile można. Aleksander się obraził, zamknął się w namiocie, licząc, że jego ludzie to odwołają, ale jego ludzie zrobili coś w rodzaju strajku i stwierdzili, że nie, oni dalej nie pójdą. No i Aleksander był zmuszony zawrócić. Prawdopodobnie za te wszystkie wyprawy na wschód zapłacił najwyższą cenę, bo nabawił się malarii, która go zabiła w wieku 33 lat. Po jego śmierci imperium Aleksandra Wielkiego zaczęło się rozpadać, a jego czterej wodzowie zaczęli walczyć między sobą. Ale zostawiając już tematykę wojen, to w tym właśnie okresie bardzo intensywnie zaczęła się rozwijać grecka, hellenistyczna kultura i sztuka. O co chodzi? Otóż tak najprościej. Kultura, religia i sztuka Persji zaczęła się mieszać z kulturą, sztuką i religią Grecji. I to stworzyło taką fuzję którą nazywa się kulturą hellenistyczną. I tyle ogólnie jest napisane, przynajmniej w moim podręczniku <laughs> rozszerzonym. Tyle jest napisane na temat kultury hellenistycznej. Wydaje mi się, że powiedziałem Wam już o wszystkich najważniejszych kwestiach dotyczących Grecji. Mam nadzieję, że film mi się udał. Mam nadzieję, że Wam się udadzą sprawdziany, że film będzie przydatny. No i z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia i cześć. Nara.